Cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Owed, a w tym filmiku chciałbym przedstawić Wam moje piki na dzień drugi Pick'em Challenge'u w E S L Kolonii dwa tysiące szesnaście. No i muszę powiedzieć, że w pierwszym dniu poszło nam całkiem nieźle. W zasadzie tylko jeden meczyk nie siadł, co generalnie jestem w szoku, bo Fnatic przegrało szesnaście czternaście z FaZe Clan. E, myślę, że tu poleciał delikatny troll, bo nie wierzę, że FaZe Clan nagle tak wystrzeliło z formą, a że Fnatic nagle tak sobie słabo daje radę. No ale nieważne. Jest osiem punktów, siedem meczyków siadło, siedemnaście punktów do brązu, także jest dobrze. E, Pierwszy mecz jutro to będzie Astralis z Gambit. No, myślę, że tu raczej zaskoczenia nie powinno być i Astralis powinno się przejechać po Gambit dość, dość dobrze. No chociaż, chociaż Gambit na pewno może tam urwać kilka rund. Um, kolejny mecz C L G z Team Dignitas. No, yy, według mnie, według mnie Dignitas powinno wygrać ten mecz, bo jednak grając z Astralis pokazali klasę. Pokazali klasę i dość dużo rund grali, grali całkiem fajnie. Myślę, że, myślę, że, myślę, że powinni wygrać ten meczyk. Mm, no, kolejny, kolejny pick. Natus Vincere kontra Ninjas in Pyjamas. No, wchodzę w Navi. No, myślę, że tutaj też zaskoczenia nie powinno być. Ninja sobie spoko dali radę, no ale jednak grali, grali na Optic, które, no, umówmy się, nie jest jakoś high tier drużyną. Także myślę, że jednak Navi, Navi powinno wygrać. No tutaj teraz kolejny meczyk to jest Optic kontra Flipside. Dwie jakby słabsze drużyny. Ym, Jednak, jednak wydaje mi się, że Flipside, Flipside pokazało, co potrafi w meczu z, z Navi i naprawdę urwało tych rund e, dużo więcej niż Optic w meczu na Ninjas, dlatego, dlatego wybieram Flipside. E, Kolejny pick. Kolejny pick to Team Liquid i Virtus Pro. No i tu, tu już zaczynają się schody, bo, e, bo jednak y, rozum podpowiada Team Liquid, serce podpowiada Virtus Pro i, i chyba na tym pozostaniemy. Patriotyczny bet Kappa, wchodzimy z powrotem jeszcze raz na Virtus Pro. Mam nadzieję, że chłopaki dadzą radę. Dzisiaj Snax kierował. Mam nadzieję, że będzie kierował. Pokażę Simplowi, gdzie jego miejsce. A kolejny mecz Mousesports i Team EnVyUs. Mm, Kolejny trudny mecz, ale myślę, że EnVyUs po prostu nie jest w formie. Wchodzę na Mousesports, bo, bo Virtusi mieli przez, przez pierwszą połowę meczu dość, dość problemy z, z myszami. Ym, W sumie tak samo jak Liquid z Envy. Natomiast, natomiast wydaje mi się, że myszy powinny wygrać z, z EnVyUs. Kolejny mecz to S K Gaming i FaZe Clan i mimo tego, że FaZe Clan wygrało z Fnatic, To jednak, to jednak wchodzę w S K Gaming. Są po prostu lepszą drużyną. Myślę, że FaZe Clan tu nie będzie miał dużo do gadania. Nie powinni wygrać tego meczu. No i teraz Fnatic kontra G dwa. I tu jest decyzja dość trudna, ponieważ, ponieważ G dwa naprawdę, znaczy G dwa właśnie dość słabo grało z S K Gaming. Tam myślę, że do dziesięciu jeszcze był w miarę wyrównany meczyk, potem już, już S K Gaming odskoczyło z wynikiem. E, mecz będzie, myślę, dość ciekawy i, i, i jednak mimo wszystko wchodzę na Fnatic. Myślę, że powinni sobie poradzić, mimo tego, że przegrali z FaZe Clanem. Natomiast myślę, że z tym FaZe Clanem to był jakiś taki troll delikatny. Także, także tak wyglądają piki na dzień drugi. Astralis, Dignitas, Navi, Flipside, Virtusi, Myszy, S K i Fnatic. Przechodzimy do Fantasy Teamu. No, tutaj rewelacji w sumie nie było, bo mam <clears throat> Global Ranking dwadzieścia jeden procent, mogło być lepiej. Natomiast wiem, że od, od jednego procenta dzieli mnie bodajże dwadzieścia punktów, więc w sumie to nie jest, to nie jest jakoś dużo. E, no i co mnie zasmuciło, to trochę NiKo, który nie strzelał jakoś rewelacyjnie. Mm, natomiast Fallen, Fallen zrobił robotę, Coldzera i Device również. Simple też jakoś się nieszczególnie popisał. Myślałem, że, myślałem, że jednak będzie wyciągał więcej tych fragów. Mm, natomiast spoko, to jest tylko dzień pierwszy. Tutaj to są mapy, mecze, meczyki B O jeden, tu nie ma jakoś wiele punktów do zgarnięcia, także, także myślę, że będzie lepiej. E, piki na dzień drugi. Trochę, trochę się pozmieniało, jednak większość została ta sama. Snajpera zostawiam Fallena, wiadomo. Entry Fragger jednak mimo wszystko, y, będą grali przeciwko Virtusom i mimo tego, że stawiam na, na Virtusów, to jednak liczę na to, że, że Simple, Simple z A W P zrobi robotę. <laughs> Mimo tego, że przedtem powiedziałem, żeby się Snax po nim przejechał, ale nieważne. <laughs> E, tak, zostałem jednak na Entry Fraggera Simpla. Będą ciekawe pojedynki, myślę, Snaxa z A W P z Simplem. E, albo J D M-em. Eco Warrior, Eco Warrior, no cóż, był NiKo. Myślałem, żeby go tu zostawić, dać mu drugą szansę, ale jednak, yy, ale jednak dam, dam sobie Device'a, który, który strzelał po prostu bardzo dobrze i będą grali z Gambit, więc myślę, że Device spokojnie powinien sobie ładnie postrzelać i narobić tych fragów. Um, Clutch King Hiko. No, widziałem też, że wiele osób wchodziło, y, clutch, y, na Clutch Kinga Hiko i to wcale nie był zły wybór. Hiko tam widziałem, że dość dużo punktów nastrzelał, także dzisiaj, dzisiaj też wymieniam jakby Coldzerę z Kla-, z Clutch Kinga na, na Hiko. Mam nadzieję, że sobie poradzi. No a, a Coldzera z racji tego, że strzelał po prostu bardzo dobrze, to, to zostałem go jako komando i liczę, że nastrzela tych fragów jeszcze więcej, żeby, żeby nawalić tych punktów. Submit team, submit roster, także tak wygląda mój, mój team pickem, mój fantasy team, dzień drugi. Mam nadzieję, że będzie lepiej niż dzisiaj.
No i że zgarniemy dość dużo punktów. Jeszcze raz Astralis, Team Dignitas, Navi, Flipside, Virtusi, Myszy, S K Gaming i Fnatic, Coldzera, Hiko, Device, Simple i Fallen. Tak wyglądają moje piki. No, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że słyszymy się jutro. Zobaczymy jutro, jak, jak poszły. Myślę, że Team pickem powinien pójść w miarę w porządku. No, jestem ciekaw tylko Fantasy Teamu, jak to będzie, bo to jednak mimo wszystko jest loteria. Także tak to wygląda. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się i hej!